Cześć, witajcie, z tej strony Legion, Marvel Strike Force Arena. W tym odcinku troszkę inaczej niż zwykle z arenowymi odcinkami będzie, bo tym razem omówimy sobie defensywę, która była dość długo, no nie było dobrej defensywy na arenie. I ten skład, który właśnie, na który właśnie patrzycie, czyli Duży Apocalypse, Morgan Hulk, Black Cat i nowa Miss Marvel, to jest ostatnimi czasy u mnie w shardzie najbardziej stabilny skład w obronie. Wszyscy porobili te wszystkie Secret Defenders teamy z Apocalypse. No jak się okazuje, ten team całkiem fajnie utrzymuje defa mi. Jestem zwykle rank cztery mniej więcej, bo cały czas mnie jeden gość ściąga, który ma tego samego defa. <laughs> Więc coś takiego. No a poza tym tutaj widzimy, są tacy goście, którzy tak naprawdę tymi składami no nie do końca sobie radzą z tym moim defem, bo no, bywa, że jestem tak cały dzień na ranku czwartym i na sam koniec dnia atakuję przed nagrodami oczywiście gościa pierwszego. No i jak widzimy, on ma tutaj takiego dużego Red Hulka, więc z tym jest, bywa, że jest problem. Nie zawsze mi się z nim udaje wygrać, ale go mirror składem próbuję rozkładać i no czasami się udaje, czasami nie. No i co można tutaj powiedzieć? Miss Marvel to jest na pewno taki tank M V P, powiedzmy sobie, tego składu, bo no ona stanowi tą taką totalną zaporę przed Apocalypse, bo jeśli wiadomo użyjemy Ultimate'a Apocalypse, to ona sobie dodaje H P i barierę, więc tu jest też taki myk, że jeżeli z nią walczymy, to staramy się Apocalypse nie używać na początku Ultimate'a, żeby ona się nie doboostowała, tylko próbujemy na, najpierw ją ściągnąć, a potem próbujemy Ultimate'em Apocalypse, jak już ją wykończymy, wykończyć kolejne postacie. Nie, może sobie po prostu pykniemy jednego mecza przeciwko temu składowi, żeby pokazać. Nie wiem, czy wygram, zobaczymy, jak się ułoży. No, nie jest lekko z tym składem. Oczywiście, jak ktoś ma jakiś Secret Defendersów z Quicksilverem, to pewnie tutaj lepiej mu idzie. Ja nie robiłem Robiego, więc praktycznie Robi z Quicksilverem, jakby tutaj zamienić za Horsemanów, to by ten skład raczej rozwaliły. A tak, no ja nie mam go, więc kombinuję tym składem mirrorem. Więc no początek, no to tych właśnie Horsemanów trzeba tutaj I tu, jak widzieliśmy, coś się dziwnego dzieje, bo jak mam tutaj taunta, to ona i tak moich horsemenów trafia. Niby ona ma coś takiego w pasywce, że atakuje pomimo taunta właśnie. Postacie z yy, największym speedem, tylko że jak ja, jest odwrotna sytuacja i na przykład Miss Marvel przeciwnika zaczyna i jest tutaj taunt rzucony, to ja tak samo jak daję, używam ultimate'a, to nie trafia mi tych gości, tylko ją. Także to jest, to jest co najmniej zagadkowe tutaj, że coś jest nie tak, na pewno to twórcy zepsuli. Coś tutaj spartolili totalnie. No i jak mamy taką sytuację, no to ja później tutaj atakuję, bo nie ma wyjścia. Niestety Apocalypse też tutaj gdzieś dostał, więc zaraz on mój też dostał. No i gość użył ultimate'a. I widzimy, jak użył ultimate'a, no to troszkę się moja podboostowała tutaj Miss Marvel. Teraz ja używam tego, no i co? I raczej będzie ciężko tutaj wygrać. No dobra, dajemy tego specjala i zobaczymy, co się dalej wydarzy. No ale raczej będzie ciężko. Widzimy, no ten skład jest dość taką tu zaporą. No i pytanie, kiedy Red Hulk przejdzie w of-, do ofensywy z tym jego ultimate'em. No i teraz jeszcze dostał tego, no pięknie. <laughs> No i spróbujmy ją jakoś tutaj jeszcze dobić. Dobra, padła. Teraz już możemy, mamy czyste pole do użycia ultimate'a od Apocalypse. Więc robimy to. No i teraz jest sytuacja, że albo tutaj kończymy, albo próbujemy tego Red Hulka. Spróbuję tego Red Hulka. Bo widzimy, że on zaraz się naładuje i pozbyliśmy się Red Hulka. Teraz pewnie Morgan trzeba tutaj. Widzimy, mamy tyle death proofów, więc jest dobrze. Zaraz nasz Red Hulk się naładuje, więc też będzie dobrze. No i jest dość optymistycznie.
Teraz Apocalypse może tutaj walnąć, to wszystkie trzy postacie jeszcze walnie, się podleczy trochę. Ale to będzie dobre. Widzimy. I co? I staramy się coś tutaj też wykończyć tą Black Cat. Poza tym tutaj jeszcze wjedziemy. I chyba się uda to wygrać. Aczkolwiek różnie bywa <laughs> z tym składem, ale jak widzimy, no zabicie tego dużego Red Hulka tutaj było kluczowe. No i widzimy, da radę tym mirror składem to zrobić. Chociaż nie byłem pewien, czy to wygram. <laughs> Mimo wszystko chciałem pokazać, jak mocny jest ten skład i jakimi się trzeba tutaj kierować tymi właśnie kolejnościami, żeby go rozwalić. No i nie zawsze się uda, bo jak przeciwnik zacznie Miss Marvel, to też jest gorzej. No ale widzimy, no taki skład daje radę, tego gościa trzyma cały czas na ranku pierwszym, mnie też cały czas trzyma na ranku czwartym. Mam czasami jakieś tam problemy, że wypadnę na rank ósmy, że mnie ktoś ściągnie, ale nierzadko się to zdarza. Przy dużym Apocalypse i przy takim y, tym defie właśnie trzyma to bardzo dobrze. Od miesięcy nie trzymało mnie nic tak dobrze jak ten skład na arenie, stabilnie po prostu. Więc no to jest naprawdę coś, co myślę, że jest taką zaporą w tym momencie w grze na arenie i warto sobie ten skład, myślę, ustawić, bo no jest co tutaj co fajnego inwestować w te dwie postacie na pewno, bo będą nam pewnie potrzebne na raz Dark Dimension. Poza tym Miss Marvel, no grałem nią ostatnio Dark Dimension pięć, bo ją zrobiłem na Tier siedemnaście, więc mogłem ją tam użyć. Jest coś niesamowitego, ona potrafi przeżyć z dwudziestoma, no nie dwudziestoma, tam z całym spamem powiedzmy przeciwników. Nie wiem ile tam tego było, no było dziewięć postaci, jeszcze jakieś samony to od Nicka Fury'ego. Potrafiła z jakimiś trzynastoma pewnie postaciami przetrwać na Dark Dimension i tamte postacie jej nic nie robiły. Co chwilę się ładowała i sobie napełniała H P i regenerowała też barierę. Więc to jest taki tank, którego na pewno nie jeden by chciał na Dark Dimension zabrać, myślę. Black Cat jest podobnie, jako legenda też jest w miarę tania, więc też, więc myślę, że warto w te dwie postacie na pewno zainwestować. Apocalypse, no to wiadomo. Hm. No a te Horsemeny, no to mi takie tiery siedemnaście wystarczają na pięć sześć czerwonych gwiazdek, więc Myślę, że to jest też tutaj opcja, która też będzie miała zastosowanie w różnych trybach i jeśli nie macie ich takich dużych, to i tak je będziecie potrzebować, żeby zrobić dużego Apocalypse, więc to jakby jest sumą tego wszystkiego, wynikiem <laughs> Apocalypse, że musicie mieć takie te postacie. Więc myślę, że to jest dla każdego do zrobienia prędzej czy później i polecam po prostu. Hm. To tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i miłego. Hej!
My salvation, rebirth for my salvation, my salvation, for my salvation.